Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zajarzony jestem, bo miły dla mnie temat, czyli o sporcie, takim, który lubię, ale też przede wszystkim o ekonomii własnego portfela, jak ja to mówię, i troszkę o ekologii przy uprawianiu sportu różnego typu. Moi drodzy, sporty są różne. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać na przykładzie sportu, który może być bardzo drogi i może być też dosyć tani, że można sobie zaoszczędzić właśnie pieniądze, czyli ekonomicznie, w ekożulu pogadamy, i ekologicznie, że niektóre rzeczy po prostu można kupić takie, które byłyby gdzieś zniszczone, wyrzucone, albo używane, albo gdzieś się nie chcą sprzedać, czy coś takiego, ale też niektóre mam nowe. I można ten sport, ale też wiele innych uprawiać w tak naprawdę niskim kosztem, zwłaszcza tak amatorsko jak ja, że raz na 10 lat mi się uda pojechać na narty. Sporty są różne, i tanie, i bardzo drogie, i takie, przy których można kombinować. To jest właśnie takie, przy którym można kombinować. Moi drodzy, zaprezentuję Wam przewspaniały sprzęt, <laughs> który posiadam, który tak naprawdę kosztował mnie parę groszy i wiem, że te skipasy, te wszystkie karnety i inne cuda no, na wyciągi, no nie da się za bardzo zaoszczędzić. Oczywiście można podchodzić pod górę samemu, ale w tych narciarskich butach jest ciężko. Poza tym ja już wiem po sobie, że wszedłem parę razy, tak, i myślałem, że wejdę na całą górę, tam było chyba 1,5 kilometra zjazdu. I wszedłem tak gdzieś z 200 metrów i już podziękowałem, jednak zapłaciłem za te wyciągi, więc raczej na tym się nie da zaoszczędzić. Ale na czym się da zaoszczędzić? Może tak od początku, od rzeczy najważniejszych. Mamy tutaj narty. I jeszcze muszę podkreślić w ogóle jedną rzecz, że dorosłem do takiego wieku, że mam głęboko, co kto o mnie myśli, jak to wygląda wszystko. I ja się cieszę po prostu, że mogę pojechać i jeździć na nartach. Nie interesuje mnie, że ktoś jeździ obok mnie ze sprzętem, który jest wart nawet 10 tysięcy złotych, bo zobaczcie sobie chociażby na takie Allegro wejdźcie na narty, jakie można kupić. Narty potrafią kosztować 3-4 tysiące złotych. Kask potrafi kosztować 500 złotych, 1000 złotych. Buty to samo, jak tak wszystko pozliczacie, gogle najlepsze, kaski, buty, kijki, narty i tak dalej, to na jakiś strój, to wszystko, to naprawdę możecie nawet do 10 tysięcy dojść, a nawet i więcej. No ale mnie tutaj, nie wiem, możemy sobie podliczyć te koszta, ale podejrzewam, że wszystko łącznie razem, wszystkie rzeczy więcej jak 500 zł nie kosztowały. I dobra, przechodzimy do pokazywania. Mówię, już jestem w takim wieku, właściwie, właśnie, jestem w takim wieku, że mnie nie interesują opinie, ale tak sobie pomyślałem, skończyłem 35 lat, lubię jeździć na nartach, długopis mam, pisać umiem, choć coraz gorzej mi to wychodzi.
Co mnie jeszcze trzyma, żeby nie robić kariery? Nie wiem, może nie mam po prostu co podpisać. Jedziemy z nartami. Taki tam pokrowiec sobie też kupiłem, ale to kit. Zobaczcie, to jest żadna reklama oczywiście, bo to prędzej będzie antyreklama dla firmy. Pokazywać narty, które mają, podejrzewam, no u mnie już są z 10 lat. Jeździłem na nich pewnie ze 3 razy, bo po prostu nie mam kiedy. Ale u mnie już są 10 lat, także, a ja je kupiłem jako używane i wyglądały mniej więcej tak samo. Kijki, słuchajcie, chyba kupiłem nowe, ale one były jakieś tam taniutkie, bo ja kijki to tak używam tylko, żeby tam się podeprzeć, a nie lubię. Nie umiem jakoś super jeździć, ale nie lubię jakoś strasznie tam się pocić. Zwykłe kijki. Słuchajcie, amatorski sport wam polecam, naprawdę rekreacyjny. Oczywiście trochę się przygotować, rozgrzać. Jak ktoś nie umie jeździć, wziąć sobie nawet instruktora, żeby sobie pieniędzy, nie, znaczy żeby sobie krzywdę nie zrobić, tylko pieniądze stracić najwyżej. Wziąć instruktora, mam dziwne myśli, no ale dobra. Słuchajcie, narty moje, one są takie, że ja je kupiłem chyba razem z butami. Trochę są dla mnie za wysokie. Ja jednak jestem zwolennikiem tego, żeby mieć narty pod brodę. Jest łatwiej moim zdaniem się na nich jeździ. Te są prawie że takie wysokie jak ja. Trochę dla mnie za wysokie, ale jeżdżę. No co, no nie chcę już nowych kupować. Miałem kupić jakieś inne, ale już sobie dałem spokój. Jakieś wiązania, wiecie, ja się nawet na tym nie znam. Mam to ustawione tak, jak niby tam powinno być. Jak ktoś lepszym jest narciarzem, niech idzie, niech mu tam wyregulują w serwisie, ale one, wiecie ile kosztowały? Chyba razem z butami kosztowały coś koło 120 zł. Te stare narty ktoś się pozbywał, bo jak kogoś stać, to sobie kupi po prostu nowsze i lepsze. One są już takie tu wycięte w talii, że tak powiem, więc nie są takie najgorsze. Ślizgi co prawda teraz wyglądają tak średnio, takie mogą być szare, ale ja je kiedyś tutaj ostrzyłem te krawędzie sam, jakąś maszynkę taką miałem, teraz mam taki bałagan przy tej budowie, że nie wiem nawet gdzie ta maszynka mogłaby być, czy tu, czy w mieszkaniu, czy gdzie indziej, jeszcze nie mam pojęcia. Raczej w mieszkaniu, ale gdzie to nie wiem, więc nie ostrzę, ale kiedyś tam je naostrzyłem. Kiedyś też tu uzupełniałem jakimś takim woskiem na gorąco czy czymś, ja to się nie znam na tym. Tak, żeby po prostu te ślizgi były w miarę. Nawet jeżeli są trochę za wolne, kit, ja się cieszę, że w ogóle mogę jechać tam. Nie jestem jakimś specjalistą od tej jazdy, więc nie będę się tutaj pocił, żeby wam doradzać. Po prostu pokazuję, że można takie rzeczy kupić na przykład na OLX-ie chyba znalazłem. Wtedy to się jeszcze nazywało tablica. I gdzieś to znalazłem w jakiejś tam okolicy Agnieszki, jak mieszkała wtedy jeszcze w stolnicy naszej, w stolicy.
No i po prostu pojechałem, patrzę, że dobre, okej, buty też, no to kupiłem. Buty, też jakiś stary model, nie mam pojęcia, słuchajcie, ale wiecie, czy są dobre, ale wiecie, co jest fajne? Że na stokach jest już tyle ludzi, którzy mają snowboardy, narty, nowe, stare, kolorowe, niekolorowe, lepsze, gorsze, że się człowiek znika tam w tłumie i nie trzeba się niczego wstydzić. Co prawda ja też mam takie coś, że jak sobie teraz kupiłem nowe okulary, nie jakieś najlepsze i też nie, że reklamuję, chociaż polskie firmy podobno, właśnie dlatego kupiłem. I kask. Po raz pierwszy będę jeździł w kasku, bo stwierdziłem, że jak mam trójkę dzieci i gdzieś ten hełm obije, no to może trochę wypada obić ten zewnętrzny niż glace. Więc jak mam coś takiego nowego, fajnego, to też mi jest wesoło, o, takie fajne, wiecie, no nowe, nieśmigane i tak dalej. Ale kupiłem nowe też z pewnego powodu, zaraz wam powiem, a nie używane. Natomiast trzeba się wyzbyć tego, że po prostu patrzysz, że o, ktoś ma tam jakieś nowe buty, jesteś pasjonatem tego sportu i wiesz, że one kosztowały 700 zł, też byś takie chciał. Ale cię nie stać, to jeździsz na starych i tyle, to ma być wesoło. Zobaczcie, ja tu nawet nie mam jak... A nie, są jakieś napisy tam. Kupiłem jakieś takie, żeby pasowały na 4 klamry, żeby nie na 3, bo wtedy niby to wmawiano, że to lepiej. Teraz to bym wolał na jedną mieć klamrę najlepiej. To wsunąć, zapiąć, a nie się tam pierdzielić z tym. Czy ja wiem, czy są dobre, czy niedobre. Ważne, że wchodzą na kopyto, że po prostu pasują do nart, że jak się narta mocno nią szarpie, to się wypina tam z tych wiązań, a reszta gucio mnie tam obchodzi. Jest po prostu bucior i dziękuję. Mogłyby być bardziej kolorowe, ale kit tam. Tu mamy taki zestawik najważniejszy, narty, buty i kijki. Kijki najmniej potrzebne, ale narty i buty. No, bo bez tego to tak, bez nart to tak trochę średnio jeździć na nartach, nie? No taki jakby jest troszeczkę kłopot. I teraz kolejne rzeczy, co mi były potrzebne, takie, że ja nie mam, to trochę ubrań takich zimowych, bo po prostu nie mam. Można jeździć w jakich się chce ubraniach, najwyżej się trochę człowiek spoci, jak nie ma jakiejś tam bielizny termoaktywnej czy coś takiego, tak? Jakiegoś polara czy coś. No i ja też nie mam, ale stwierdziłem, że to już kupię. Dlaczego? To jest nowe, znaczy było nowe oczywiście, kurtka i spodnie. Kupiłem sobie kurtkę, ale ubrudziłem. A, bo tam gdzieś położyłem, no nieważne. I spodnie. Co prawda spodnie mi się rozeszły w kroku, gabaryt mi wyszedł mały, ale wariat, więc musiałem je zszyć, ale dało radę. Kurteczka, słuchajcie, tylko taka, żeby tu gdzieś jakąś kieszeń mieć, tu zapiąć, żeby nie podwiało bandziocha, chociaż ja tego nie zapinam. Taka, żeby śnieg się nie imał tego, można tu też w te gacie nie będę się wam wbijał, bo po prostu tu nawet nie widać za bardzo, nie? <laughs> Jakiś tam kaptur śmieszny można sobie zarzucić jak zimno, chociaż mnie denerwuje ten zdechły kot tutaj na tym kapturze, ale jest w miarę ciepło, nie przemaka człowiek tak, nie mam rękawiczek narciarskich żadnych, mam takie zwykłe jakieś tam, które tak trochę mniej przyjmują wody, ale no taka po prostu od wiatru przede wszystkim, bo jednak jak się jeździ na nartach, to się człowiek upoci. To jest niby sport taki, no nie jakiś super wyczynowy, po amatorsku prowadzony, ale no jednak trochę tych ruchów wymaga, więc taką kurtałkę po prostu można sobie kupić i spodnie już wam też pokażę. Zwykłe gacie, takie gdzieś tam na narty. I dlaczego o tym mówię? To już w kwestii ekonomii, ale też ekologii. Te spodnie kupiłem razem z tą kurtką. To nie jest od kompletu, ale takie sobie dobrałem. W markecie, ja nie pamiętam, to był Carrefour albo Tesco, nie pamiętam. Były takie wyprzedaże, że leżało to wszystko tak w koszach. Nikt koło tego nie chodził. Przez parę dni tam jak odwiedzałem sklep, to widziałem, że to tak wszystko wisi. Po 20 zł, po 70 i tak dalej. Takie różne właśnie, wszystko na jednej kupie. I ciekaw jestem, co się z tym dzieje dalej, jeśli nie ma na takie rzeczy klientów. No ale ja się znalazłem jako klient i kupiłem właśnie takie gacie za 20 zł, czyli tanio. I kurtkę też nie pamiętam, za 40 czy 30 zł mi się udało kupić. Także tutaj mamy znowu ekonomiczny wydźwięk, że można po prostu tanio kupić ocieplane gacie, tu one są jakieś takie rozpinane, tam cudawianki, toleranki. I no też jakby jak nie będzie chętnych na te kurtki, podejrzewam, że wylądują w pewnym momencie gdzieś tam w jakimś lumpeksie albo innym sklepie, czy może jak nikt nie będzie ich chciał, to się je wywali, więc to też taki ekonomiczny i ekologiczny aspekt w EkoŻulu, że te wszystkie rzeczy, które wam tutaj pokazałem, chyba oprócz kijków, to były używane narty, używane buty. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko, jeżeli ktoś kupuje nowe, bo jak ktoś kupuje nowe i dobre, żebyście kupowali, to wtedy za parę lat, jak będziecie sprzedawać, to ja może sobie kupię właśnie od was te używane i dajemy po prostu drugie życie. Takie narty czasami wystarczy właśnie tam nawoskować czy przesmarować, ja już nie pamiętam, bo to było z 10 lat temu, jak ja to robiłem. Krawędzie naostrzone, tutaj nie ma nawet rdzy na tych krawędziach tam, pomimo że one leżą od iluś tam lat już nieużywane i wreszcie mam nadzieję teraz będę mógł chwilkę pojeździć. Także buty, narty używane, to z jakichś tam wyprzedaży totalnych, kijki jakieś tanie. Oczywiście wiadomo, że jak ktoś jeździ trochę ekstremalniej, ma trochę lepsze umiejętności niż ja i lubi poszaleć, no to może powinien sobie kupić też może używane, ale trochę lepsze takie właśnie te kijki z jakichś takich, nie wiem, tam włókna węglowego czy z czego to tam się teraz robi.
Żeby po prostu były bardziej wytrzymałe. No ja kupiłem takie zwykłe, najprostsze, żeby tylko mieć, no bo po prostu mi lepsze nie są potrzebne. I tu mam, słuchajcie, dwie rzeczy nowe, ale to z dwóch powodów. I już wam pokazuję, dlaczego to sobie w ogóle kupiłem. Po pierwsze tak, zawsze jeździłem bez kasku. Ale teraz sobie kupiłem ten kask, bo stwierdziłem, że jedziemy chyba w dosyć zatłoczone miejsce. No i po prostu, tak jak mówię, no nie wiem dlaczego, ale jak zacząłem szukać okularów, to przez internet mi zaczęły przychodzić powiadomienia, wiadomości takie wyskakiwać, że tak, ten przywalił w ratrak i nie żyje. Tam jakaś baba kręgosłup złamała na snowboardzie. Wszystko na snowboardzie, a ja na nartach, więc może nie powinienem się przejmować. Ale jednak, tam chyba ten Schumacher czy ktoś też coś przywalił, więc no, wiecie, wypadki się zdarzają. Ja wiem, że ja nie jestem najwspanialszym ojcem na świecie, ale jednak jeżeli za wydaną stówę to może mi ochronić mój hełm i jednak trochę więcej pożyję dla tych moich dzieci, no to chyba jest to dobry pomysł, żeby coś takiego zakupić jednak, bo to kosztowało 100 zł. Oczywiście te ceny szybują teraz i może powinienem też kupić inny jeszcze za jakieś tam 2 czy 3 stówy, ale udało mi się znaleźć taki za stówkę, więc kupiłem na ten swój hełm. Dlaczego nowy? No ja teraz nie założę, bo mam tutaj tę kupę z tyłu zrobioną, takiego boba. Kupiłem nowy, bo ja mam wielki sagan. Niby mi się zmniejszył, bo kiedyś mierzyłem, to miałem 62, teraz mam niecałe 60, więc chyba powoli już jakby im dalej z wiekiem już tym prezydenckim to 35 lat, to chyba po tym wieku zaczyna głowa już maleć po prostu. W każdym razie musiałem kupić duży kask, a trochę ciężko było mi znaleźć używane niestety. No dlatego kupiłem nowy, tym bardziej, że używane często były w tej samej cenie. To nie jest jakiś wybitny kask, ale ma tu regulację, ma tu wentylację, ma tu dobrze wyregulowane to jakoś tam fajnie. Ja to wyglądam jak idiota w tym, nie mogę tego dobrze założyć, bo tutaj już mi to koliduje, ale generalnie wyglądam jak idiota. Także czasami niektóre rzeczy też kupuję nowe, ale staram się znaleźć budżetowo, tak żeby jeżeli to jest sport, który ja nie uprawiam od setek lat i nie jestem w tym specjalistą najwyższej rangi, tylko jest to po prostu dla mnie rekreacyjnie, żeby się pobawić, to też nie będę kupował jakiegoś sprzętu, na przykład kasku za 1000 zł, bo ja nie jeżdżę jak kretyn. Dla mnie przyjemność sprawia na przykład bardzo długi zjazd, bardzo długi stok, który może mieć dla mnie 3 km albo i <coughs> się zakasłałem.
Albo 5, ale na przykład przez lasek, ale nie, że między drzewami, tylko po prostu jest jakiś tam tor i sobie byśmy jechali. No spełnienie marzeń by to moje było wreszcie tak pojechać na coś takiego. I nie muszę tam szaleć, nie wiadomo jak. Tak w razie czego, tak jakby też mnie ktoś na przykład na stoku rozpoznał, a nie lubi mnie i chciał mi przydzwonić w hełm, no to przynajmniej mnie coś tam chroni, prawda? Muszę sobie jeszcze ten na dżondra ochraniacz kupić, jakby mi ktoś chciał zajechać w dżondra. Ale już zaszyłem spodnie chociaż, więc już tak łatwo nie jest. I okulary, których wcześniej nie... Znaczy tak, miałem takie okulary, które albo nosiłem te, znaczy gogle, albo nosiłem te gogle, albo okulary swoje. Niestety ja jestem trochę ślepy i fajnie by było jednak jeździć na stoku i widzieć wszystko, więc mam te swoje stare, rozwalone okulary, z których się niektórzy śmieją. One mi trochę spadają i musiałem kupić nowe, ponieważ nie znalazłem używanych, okulary specjalne, gogle, takie, które przyjmują okulary. Większość jest takich, że jak się wkłada okulary, to się zaczepia tutaj o te ścianki albo o szybę. A to są gogle, które mają wycięte to. One też kosztowały stówę, więc to nie są jakieś tam najdroższe gogle na świecie, ale już jakieś takie bardziej markowe. Aha, tylko to taki popierdzielony system, że najłatwiej to mi jest zrobić tak, że już mam te gogle powiedzmy na tym hełmie i wtedy zakładam sobie, o, proszę bardzo, pewnie wyglądam jak kretyn, jakbym zaraz miał nurkować, ale przynajmniej mam jedne okulary i drugie i w żaden sposób mi one ze sobą nie kolidują. No te to trochę mi tak latają w ogóle, ale w razie czego też jakbym zgubił te okulary swoje, właśnie te beznadziejne pod spodem, no to spadną mi tutaj do maski, tu mam właśnie te wycięcia, wszystko jest w porządku, chronię sobie też trochę te oczy, jednak no czasami jak się jedzie, to po prostu łzawią, nie? Dlatego musiałem to kupić nowe, ale też budżetowe. Nie znalazłem takich używanych gogli z tymi wycięciami na okulary, no i dlatego kupiłem po prostu nowe. Ale tak szybko podsumowując właśnie ten ekonomiczny w tym odcinku największy wydźwięk, to mamy tak, powiedzmy kask za stówę, okulary za stówę, jeżeli nie macie tych takich na gogle, nie te na okulary, to możecie sobie też kupić taniej, tylko że no wiadomo, że to jakościowo to tam kiepsko jest z tym już później. No ale to powiedzmy mamy dwie stówy, narty z butami chyba kosztowały 120, kijki z tego co pamiętam to chyba 40. To mamy 200 zł, 320, 360, do tego spodnie i kurtka, spodnie były, kurtka była chyba za 40 zł było, to mamy 400 zł i spodnie były za 20 zł. Oczywiście można, czyli mamy 420 zł. Oczywiście można do tego dokupić jakieś rękawice, jakieś tam no, bielizny termoaktywne i tak dalej, też w jakimś takim budżetowym stylu.
Wyjdzie nam powiedzmy 500 zł, tak? Do 500 zł jesteśmy się w stanie zmieścić. Gdybyśmy bardzo oszczędzali, to możemy jeździć w zwykłych ciuchach, że tak powiem, a nie w takich. Możemy sobie kupić tylko narty z butami, kijki też można jakieś używane poszukać, darować sobie okulary i kask, czyli zrobić tylko, mieć tylko narty, buty i kijki na początek, na próbę i po prostu będziemy mieli wtedy kwotę, nie wiem, rzędu 100 czy 200 zł. I już można zacząć jakiś sport, który wydaje nam się drogi, a wcale taki drogi nie jest. I przy okazji, kupując właśnie takie używane rzeczy, przesmarując tam coś, coś tam wymienią, czasami, często to jest tak, że później ten serwis drożej kosztuje, bo się okazuje, że kupujemy coś używanego, chcemy dać do serwisu, żeby nam coś tam odnowił i ten serwis więcej nas kosztuje niż ten sprzęt. Ale to zwykle i tak się opłaca, a nawet jak się nie opłaca, są filmiki na YouTubie, jak już naprawdę nie stać nas, można samemu kupić taką specjalną ostrzałkę do krawędzi, tam żelazkiem pamiętam jakoś tam ten wosk, czy co to było, rozprowadzałem i jakoś te narty też doprowadziłem do stanu użytkowania. Zawodowi tacy, znaczy zawodowi tacy, co lubią naprawdę na nartach jeździć, jeżdżą często, no to wiedzą, że jak są jakieś rysy duże, to to tam przeszkadza trochę w jeździe. Natomiast większość ludzi, którzy dopiero zaczynają, to nawet nie zauważą, czy to jest porysowane, czy nie. A jeżeli już zauważą, to zakleją to sami i mają tanio sprzęt. Jeszcze wam coś pokażę, bo Lili też kupiłem, ale tego nie mam przy sobie. Najstarszej córce, która ma się zacząć uczyć. Kupiłem też w sumie podobny hełm, też z tymi samymi tutaj napasek, regulacją, z tym. Jakiś niby używany, ale wyglądał, jakby totalnie nowy był. W Ciucholandzie za dwie dyszki. Także no, były tam też takie śmieciowe po 12-15 zł, takie naprawdę beznadziejne. A ten spojrzałem, mówię, kurde, to jest nowe, tego nikt praktycznie chyba w ogóle nie używał. Więc tylko dwie dyszki, a okulary mam moje stare, takie, które sobie też tam za dwie dychy kupiłem i gogle, przepraszam. I mi nie pasują do tych okularów. To ma taki komplecik. Co do ciuchów, to też oczywiście swoje te to mam akurat ze sklepu, ale ja i tak większość mam używanych swoich. Jej też kupiłem używane takie kombinezony, które były, znaczy używane w sklepie z używaną odzieżą, ale były jeszcze z metką, więc też chyba nikt ich nie nosił. Kombinezoniki po złotówce, po 5 złotych, cały kombinezon narciarski i narty jeszcze wam pokażę. Takie narty kupiliśmy chyba za 25 zł z kijkami. One nie mają własnych butów i to akurat dla niej dobrze, bo pierwszy raz na nich stoi. I to jest tak, że wchodzi we własnych zimowych butach, mocno się tu spina to i trzyma się bardzo sztywno. I o tyle fajne, że jak poszliśmy na małą górkę taką, to poszliśmy z sankami i z tym. I nie wiedziałem, czy będzie chciała jeździć. Założyła te narty, pięknie jej tu pospinałem, 3 razy się przewróciła, Stwierdziła, że już nie chce, ale na sankach pojeździ, więc zdjąłem i na własnych butach chodzi, bo na tych narciarskich to trudno jest tak, ciężko się chodzi, więc o tyle było to fajne. I niby też używane narty, ale w ogóle jak nówki. Nie wiem, czy ktokolwiek na nich w ogóle zjechał chociaż raz. Za 20 chyba 5 zł, a nowe widziałem, że tam kosztowały takie już nawet praktycznie koło tam no 60 albo więcej, czy nawet koło stówy, zależy jaki tam model. Po prostu może sprawdzić, tak, czy jej się podoba. I później oczywiście będzie sobie na tym jeździła młodsza córka Róża. Może jeszcze i Jaśminę dożyje, a jak nie, jak się okaże, że lepsze narty warto kupić, to też można to sprzedać, więc jest to jakiś recykling. Moi drodzy, podsumowując, chciałem Wam tylko polecić po prostu, żebyście zorientowali się znowu na OLX-ach, czy na Allegro, na jakieś tam, wejdźcie w jakieś używane, czy wejdźcie w sezonie teraz jeszcze zimowym, kończącym się, no ale jeszcze można wejść właśnie do sklepu jakiś takich z używaną odzieżą, czy do sportowych, tam gdzie po prostu robią różne wyprzedaże i nie trzeba się jakoś szczególnie znać. Ważne, żeby te kurtki na Was pasowały, żeby zacząć nie trzeba się znać. Żeby jakoś tam pasowały, żeby te narty sobie dopasować. Może macie kogoś, kto jest, no, kto się zna trochę i może z wami gdzieś podjechać, czy wam coś doradzić, to skorzystajcie, bo naprawdę za niewielkie pieniądze można sobie po prostu zacząć uprawiać jakiś sport, który wydawał się drogi. Niekoniecznie narciarstwo oczywiście, ale na tym przykładzie wam pokazuję, bo teraz to jest taki zimowy temat. Ja jeszcze do niedawna nie miałem tego kasku i tych gogli, dopiero co kupiłem. I miałem tylko ten sprzęt wcześniejszy, który no o 200 zł mniej, czyli tam 200 coś złotych na niego wydałem. I powiem wam szczerze, że przez kilka dni płacąc za te skipasy, czy jak to się tam teraz nazywa, te karnety wjazd na Orczyku, czy tam jakimś innym wyciągu, to myślę, że tam więcej pieniędzy wydam niż na cały ten sprzęt. Więc przynajmniej na tym można przyciąć, można używane rzeczy właśnie odnowić, czy jakieś z wyprzedaży, które może, nie wiem, gdzieś by tam pojechały gdzie indziej, albo były transportowane w tej nazad, albo w końcu rozwalone, wyrzucone, nie wiadomo co, można wykorzystać, bo do amatorskiego sportu jest potrzebna jedna rzecz. Entuzjazm i chęć po prostu uprawiania tego sportu jako rekreacji, jako tego, żeby się no zwyczajnie zrelaksować. O czym wam chcę nagrać jeszcze filmik w hardym kopycie. Mam nadzieję, że mi się uda pojeździć na tych nartach i tam będę mógł dla was nagrać. A na razie tak to wygląda. Podzielcie się, możemy się teraz pobić, kto jest narciarzem, a kto snowboardzistą. I właśnie to, o, jeszcze to chciałem powiedzieć, widzicie, bo myśli mi się kotłują w głowie.
Podoba mi się to już w tym moim wieku teraz, ale już i wcześniej też, że jak ja zaczynałem tam jeździć trochę na nartach, jakieś narty chciałem właśnie kupić, tam 10-15 lat temu była bardzo duża moda na snowboard. Wszyscy ludzie w moim wieku są tylko snowboard, narty to wiocha, nie? Co ty z kijkami zasuwasz, ty jak ty wyglądasz w ogóle? W czapce jakiejś z pomponem czy coś. Teraz to jest snowboard, wiesz, jedzie się bokiem na orczyku tutaj między kasztany, musisz sobie to nawbijać, żeby cię ciągnęło ta rura. No, była taka moda i wszyscy tylko snowboard. A ja narty. I szczerze mówiąc, wtedy troszkę mi tak głupio było, że się ludzie podśmiewają, niektórzy w moim wieku. Na szczęście już dawno dorosłem do takiego wieku, żeby mieć naprawdę tak głęboko, że nawet z latarką się tego nie dopatrzy człowiek. Co tam kto myśli, czy mu się podoba, że na nartach jeżdżę, czy wolałby, żebym na snowboardzie, czy tam wyglądam w tym kasku jak jakiś przybysz z kosmosu, czy tam mam jakieś stare buty, czy jeżdżę super, czy jeżdżę sobie tak jak trochę taki paralityk. Mam tak wywalone na to, że naprawdę cieszę się po prostu tylko z tego, że mogę coś takiego uprawiać i że mnie na to stać, bo wiecie, że ja majętny jakiś nie jestem i po prostu skompletować za nieduże pieniądze można sprzęt i ciąć, jechać, żeby się po prostu bawić i tyle. Czego Wam życzę, już trochę późno teraz, ale my na koniec sezonu postanowiliśmy trochę wyjechać. Mam nadzieję, że nam się jeszcze uda cokolwiek użyć z tej zimy, bo u nas zima kupa i śniegu praktycznie nie ma, chlapa błoto i nic się z tego nie... O, jeszcze narty biegowe, jak ktoś ma ochotę mi coś doradzić, to sobie pomyślałem, że ja bym tutaj po lasach na tych biegówkach trochę pozasuwał, tylko kurde, nie ma po czym. No niestety, jeszcze armatkę jakąś tanią używaną do robienia śniegu by potrzeba było. Dobra, bo się rozgadałem za dużo. Zachęcam Was, zaglądajcie na rzeczy, nie bójcie się na rzeczy używane, na rzeczy, czasami są lepsze te używane, stare, na przykład markowej jakiejś tam firmy, tak się powinno mówić? Chyba jakoś tak? Że firma znana, porządna, niż jakieś nowe takie, wiecie, typowo już chińskie firmy, bo są takie firmy, które produkują gdzieś tam w innych krajach, ale trzymają poziom, a są takie, że lepiej nie mówić o tym, więc czasami lepsze nawet te stare rzeczy są. Odnowić i zasuwać dla ekonomii własnego portfela, jak to mówię, i dla ekologii też dobre, że te narty niech jeszcze jeżdżą kolejnych 20 lat, czy to u mnie, czy u kogoś innego, nie wyrzucać na śmietnik, wystawić, nawet jak macie takie narty, wiecie, firmy, na przykład Polsport, kiedyś taka była, stara polska firma, nie wyrzucajcie tego na śmietnik, po prostu wystawcie. Pewnie jakiś amator tego się znajdzie, może nie jutro, ale jak z tydzień będzie ogłoszenie, to się pewnie znajdzie. Dziękuję bardzo za uwagę, podzielcie się jeszcze własnym zdaniem, jak wy tam coś przy sporcie jakieś potraficie przyciąć ekonomiczno-ekologicznie. No to będę wdzięczny. Dziękuję, do zobaczenia, pa.